Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. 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 Satisfaction.
Witam serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest trener Michał Piros. Michał jest trenerem drużyny czwartoligowego KS Łomianki. Witaj, Michał.
Cześć, witam.
Michał, powiedz mi, co my tutaj robimy w tym miejscu? Jesteśmy teraz w Nastula Team, Fitness Club.
Mamy treningi wybitnie o charakterze atletycznym. Trening crossfitowy. Dzisiejsze zajęcia będą formą interwałową. Wytrzymałość siłowa w formie interwałowej. Trening bardzo ciężki. Myślę, że jak na standardy czwartoligowe dosyć, dosyć ambitny. Nie wszyscy wytrzymują, dlatego te obciążenia też staramy się dobierać indywidualnie, tym bardziej, że każdy z zawodników chociażby ze względu na różnego rodzaju zobowiązania, praca, uczelnia i tak dalej, jest na różnym etapie przygotowania, ale staramy się ambitnie pracować, przygotować. Mamy miesiąc do rozgrywek ligowych, jesteśmy na półmetku przygotowań, więc fajnie, że jesteś, będziesz mógł zobaczyć, jak się trenuje w czwartej lidze i obalić ewentualne te mity, że czwarta liga to jest rzucanie piłki i grajcie, chłopaki.
No właśnie chciałem się zapytać, bo czwarta liga ogólnie kojarzy się może nie z A-klasą czy B-klasą, czy jakąś inną ligą parafialną, ale wydaje się, że 2-3 treningi, potem jakiś mecz, czasem może w okresie przygotowawczym sparring. Powiedz nam, jak wygląda okres przygotowawczy w czwartoligowym klubie, który ma obecnie 5., 6. miejsce w czwartej lidze, czyli jesteście, trzeba to powiedzieć głośno, jesteście w czubie czwartej ligi.
Okres przygotowawczy w tym sezonie jest bardzo krótki ze względu na decyzję Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej o powiększeniu ligi. Rundę wiosenną wznawiamy już 4 marca, dlatego tutaj mamy tylko 7 tygodni na przygotowanie się. Ósmy tydzień przed pierwszym meczem traktujemy już jako okres startowy. W tym czasie mamy 4 jednostki treningowe. Budżet czasowy tych jednostek waha się od 90 do 120 minut. Do tego należy dołożyć mecze kontrolne, które są co weekend, raz dwa środowe. Dlatego na miarę możliwości staramy się tutaj jak najlepiej do tego przygotować, realizować założenia przed tym okresem przygotowawczym i w pełni zrealizować ten plan. Są oczywiście utrudnienia, tak jak mówię, różne zobowiązania zawodników, do tego dochodzą choroby, no bo jest to okres zimowy, a w związku z tym, że okres zimowy, no to dodatkowym utrudnieniem jest aura, która panuje na zewnątrz. Stąd też decyzja tutaj W klubie Nastula Fitness Club. Jesteśmy pod okiem trenera personalnego. Tak jak powiedziałem, zajęcia typowo crossfitowe, które później będziemy starali się to, co tutaj zrobimy, podtrzymać w okresie startowym. W poniedziałki też mamy treningi o charakterze atletycznym.
Nie no, jasne. Więc obalamy mit, wiemy, jak już wygląda mniej więcej mikrocykl tygodniowy klubu czwartoligowego. W takim razie, moi drodzy, zapraszam Was na salę fitnessową. Dosłownie piętro niżej się znajduje. Zobaczmy, jak chłopaki ciężko pracują. Moi drodzy, ze mną trener Artur Książek. Trener Artur jest od crossfitu. Trenerze, proszę mi powiedzieć, dlaczego akurat crossfit w treningu piłkarzy?
Crossfit dlatego, że jest to trening ogólnorozwojowy, trening funkcjonalny, trening, który zawiera w sobie takie elementy, które mogą pojawić się w życiu codziennym, trening bezpieczny, trening, który wzmaga kondycję, wytrzymałość, taką siłę wytrzymałościową. No, jest takim treningiem, który wzmaga również motorykę. No i dlatego wybraliśmy go dla piłkarzy jako uzupełnienie codziennego ich treningu.
Michał, powiedz nam w takim razie, jaki poziom czwarta liga w tym momencie prezentuje?
To już musisz przyjść na mecze i sam ocenić, natomiast w mojej ocenie pracuję z zespołem czwarty sezon. Wcześniej byłem zawodnikiem, więc tutaj na poziomie czwartoligowym funkcjonuję już kilka lat w różnych rolach, ale ten poziom jest coraz wyższy. Widzimy napływ dużej ilości zawodników do tych niższych lig. To podnosi poziom sportowy, podnosi też wymagania w stosunku do klubów, no bo trzeba, żeby zatrudnić takich zawodników, którzy grali na wyższym poziomie, w drugich ligach chociażby, trzeba spełniać określone kryteria finansowe. Nie każdy klub może sobie na to pozwolić.
Czyli rozumiem, że w czwartej lidze już można liczyć na jakieś stypendium, tak? Które pomoże rozwinąć się zawodnikowi. Pieniążki za to, że gra w klubie.
Nie są to kontrakty, są to albo stypendia, albo tak zwane diety, w zależności od klubu. Więc tak, w czwartej lidze pojawiają się już pieniądze, z których nie da się wyżyć, ale jest to miły dodatek do wykonywanej pracy. Że w naszej lidze można zaobserwować dosyć popularne twarze, nazwiska. Jednym z takich przykładów może być Łukasz Nawotczyński, który 3-4 lata temu z Zawiszą Bydgoszcz grał w finale Pucharu Polski na Stadionie Narodowym i go wygrał. My jako klub sportowy Łomianki takich zawodników nie jesteśmy w stanie ściągać, dlatego bazujemy na zawodnikach młodszych, głodnych gry, głodnych sukcesów, chcących się rozwijać. Pracujemy ambitnie i tutaj bez względu na to, czy przychodzi zawodnik 16-letni z naszej akademii, czy z innego klubu, czy zawodnik bardziej doświadczony, bo takich też mamy. Od każdego z nich wymagamy profesjonalnego podejścia, mimo że to tylko czwarta liga i tutaj wymagania w stosunku do każdego z nich są dosyć wysokie.
Może powiedz, który styl gry jest najbliższy wizji klubu sportowego Łomianki?
Staramy się dobierać sposób gry Do tego, jaki mamy materiał ludzki, no i do konkretnego meczu. Mamy określony model gry, który modyfikujemy pod konkretnego przeciwnika. Fajne jest to, że coraz więcej materiałów można z czwartej ligi, tak, nagrań meczowych dostrzec w internecie. Są to całe mecze, urywki, są bogate opisy, natomiast jeżeli pytasz o taką bezpośrednią obserwację przeciwnika, zdarza się też, że potrafię pojechać gdzieś do Mławy, Ostrołęki, gdzie gra Tęcza Łysa i też podglądać przeciwników. Na tym polega moja praca, muszę jak najwięcej wiedzieć o naszym najbliższym rywalu, wtedy mniej rzeczy nas zaskoczy podczas meczu.